Siemanko, z tej strony Max, dzisiaj nagram sobie odcinek z openingu, a troszkę skrzyneczek sobie nazbierałem. Co dzisiaj otworzymy na opening, może od razu. Pierwsza skrzyneczka. Na pocieszenie dla was. Robimy na chwilę cięcie. No dobra, z tamtej skrzynki nam nic nie dropnęło. Teraz otwieramy kolejną. Co? Widzowie, macie to? What? Franka trafiłem! Widzowie, widzicie to? What? What the hell? What the hell? Co się właśnie odwaliło na odcinku? Widzowie! What the hell? Oh, fuck! Co? O dobra, otwieram Big Boxa. Nie, tu nic nie będzie na sobie. Co? What the hell? Co się odwaliło? Co? Dropnąłem Franka, co? O, dobra, widzowie, gramy jedną rundkę z koleżanką. I taki szybko opening. Gramy jedną rundkę i kończymy ten odcinek. Bo to miał być bardzo szybki odcinek. Ja, what the hell, widzowie. Franka dropnąłem. Ja nie mogę. Dropnąłem Franka. Dropnąłem Franka. Ajujujuju. Mówiłem, że kiedyś mi coś dropnie. Mówiłem, że mi dropnie. I co? Dobra. To będzie bardzo fajny opening. E, skrzynek był bardzo fajny. Opening skrzynek. Więc pięć łapek w górę za tą nową postać i kończę. Siemka.